Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. W kolejnym odcinku podcastu Literatura ze środka Europy kłania się Państwu Marcin Piotrowski. W dzisiejszym odcinku chciałem opowiedzieć Państwu o nowości. Nagrywam ten odcinek w połowie września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To informacja dla przyszłych pokoleń. Chciałem opowiedzieć o nowości, która właśnie się pojawiła. I jest to książka Tomasa Venclovy Litwa, ojczyzna moja. Książka ukazuje się nakładem Międzynarodowego Centrum Kultury w Krakowie, czyli M C K Kraków. Książka w przekładzie pani Beaty Kalemby, przekład z języka litewskiego. No i książka bardzo sążnista, dlatego że Litwa, ojczyzna moja to jest książka dziewięciusetstronicowa ponad. dziewięćset stron to jest czysty tekst książki, potem jest jeszcze kilkadziesiąt stron indeksów, przypisów, tego typu historii. Natomiast czytając Tomasa Venclovę, będziecie Państwo czytać dziewięćset stron historii Litwy. Tomas Venclova, postać w tej części Europy, mam wrażenie, dobrze znana, poeta, intelektualista, historyk, polihistor, osoba mocno w kontekście środkowoeuropejskim, w kontekście wolnościowym osadzona. I Tomas Venclova napisał książkę, która pierwotnie była książką, która ukazała się po litewsku, była książką, która funkcjonowała na Litwie w wolnym przekładzie jako historia Litwy dla każdego. Wyszła w dwóch tomach. Staraniem M C K dostajemy teraz w jednym tomie wersję trochę przygotowaną na rynek polski, z jakimiś tam korektami, z jakimś tam wyborem autora. I ta książka zaskakuje, no i zaskakuje tytułem, bo kiedy większość z nas, czytelników polskich, bierze książkę, którą napisał Litwin, książkę o historii Litwy i czyta na tej książce Litwa, ojczyzna moja, no to myślę, że większość polskich czytelników będzie odnosiła ten tytuł do no, otwierającego zdania pana Tadeusza, którego to pana Tadeusza no, napisał Adam Mickiewicz, który o Litwie pisał, że ojczyzna moja.
Tymczasem jest to wspaniała gra kontekstem. Nie wiem, czy to był pomysł wydawnictwa, czy to był pomysł autora. No, jest to świetne, dlatego że no, to jest to, co zaprezentowałem przed chwilą, typowe myślenie polonocentryczne. Nie jest to w żaden sposób zarzut. No, nie musimy w końcu znać słów hymnu wszystkich krajów świata, no, także sąsiadów. Tymczasem litewski hymn zaczyna się od tego zwrotu. Litwo, ojczyzno nasza. Tomas Venclova trochę ten tytuł zinterpretował. Mamy Litwa, ojczyzna moja, ale kiedy odkryłem to, bo to gdzieś się pojawia w tekście, to znaczy ja nie wiedziałem, że to tak jest. Przez jakieś tam, nie wiem, siedemset stron sądziłem, że to jest po prostu parafraza Adama Mickiewicza. Ale po pewnym czasie zorientowałem się, że no jest to pierwszy wers litewskiego hymnu. No i ta książka w ten sposób, dokładnie w ten sposób będzie zaskakiwać Państwa, myślę, że regularnie. Bo jest to w gruncie rzeczy ta sama historia, którą Państwo znacie. W dużej części jest to ta sama historia, której uczyliśmy się w szkołach, którą nasiąkamy. A jednocześnie jest to historia zupełnie inna. Jest to historia zupełnie inna, bo akcent jest ustawiony gdzieś indziej. Wszystkie zdarzenia polskiej historii od powiedzmy połowy czternastego wieku do rozbiorów, czy nawet nieco dłużej, nawet powiedziałbym do powstania styczniowego. Wszystkie te zdarzenia, które znaliśmy do tej pory z perspektywy polskiej, można byłoby powiedzieć, że przez pewien czas z perspektywy korony, dostają tutaj zupełnie innej optyki. Inaczej ustawione są mapy. Nawet mapa wiele mówi i mapy Rzeczpospolitej Obojga Narodów, które znamy, to są mapy, no, które jakby wyśrodkowane są na tej części, nazwijmy to korony. Tymczasem to jest historia Litwy. To też mapy, które są tutaj pokazane, dotyczą Wielkiego Księstwa Litewskiego, a korona jest tam pokazana jako no, coś, co jest gdzieś tam czasami przycięte, czasami wchodzi. Niesamowita intelektualna zabawa, ale jednocześnie to jest książka skłaniająca do wielu refleksji.
Kiedy czytamy chociażby historię z wieku czternastego o potyczkach Litwy czy Wielkiego Księstwa Litewskiego, czy z zakonem krzyżackim, czy z zakonem kawalerów mieczowych, to jest to inna historia niż ta, którą znamy. My znamy Polskę jako kraj, który tym krzyżakom się przeciwstawiał, który ich trzymał w szachu, znaczy, który na początku przegrywał, ale który ich pokonał. Tymczasem tu jest opowiedziana, nie wiem czy zupełnie inna historia, ale historia, która jest trochę w Polsce przemilczana. Historia o roli Litwy i nie tylko w bitwie pod Grunwaldem, ale w ciągłych potyczkach litewsko-krzyżackich. Fascynująca rzecz. Podobnie historia jagiellońska. W ogóle postać Władysława Jagiełły pokazana inaczej. No u nas wielki król dla Litwinów, no bardzo niejednoznaczna postać, bo właściwie człowiek, który doprowadza do utraty pewnego rodzaju niezależności. Unia Lubelska? Znowu w Polsce dominująca narracja jest narracją no, polonocentryczną siłą rzeczy. Tutaj czyta się no, inną historię. Czyta się historię kraju, który uważa, że coś traci. Bardzo ciekawy jest wątek, nazwijmy to terenów Białorusi, które tutaj są pokazywane jako no, tereny Litwy. Jeszcze ciekawszy jest wątek terenów obecnej Ukrainy, które też pokazane są jako tereny pierwotnie litewskie, podlegające wpływom Wielkiego Księstwa, tereny, które zostały oddane w jakiś sposób koronie. No zupełnie inna narracja, zupełnie inne odczucia. Fantastyczna pod tym względem jest ta książka. Napisał ją poeta, napisał ją eseista i to widać. Czytając tę książkę miałem skojarzenia z historią Polski napisaną przez Pawła Jasienicę. I nie mówię tu o refleksji, nazwijmy to historycznej, tylko mówię o języku, mówię o sposobie opisywania tej rzeczywistości. Tomas Venclova rzeczywiście napisał książkę, którą czyta się no, nie jak jakiś podręcznik akademicki. To się czyta po prostu jak książkę. W oczywisty sposób pojawiają się tutaj daty, ale to nie jest książka o datach. To jest książka o historii kraju, o dziejach kraju, o przemianach społecznych, kulturowych na przestrzeni naprawdę długiego czasu. Napisane jest więc to wspaniale, napisane jest momentami gawędziarsko. Nie stroni Venclova od takiego swojego autorskiego komentarza.
Jednocześnie ta książka, mimo że podkreśla różne wymiary litewskości, nie sposób, żeby było inaczej, w końcu autor jest Litwinem, to mam wrażenie, że momentami bywa dla Litwy, dla litewskiej historii, momentami może być gorzka, mam wrażenie. Tomas Venclova nie boi się mówić o niektórych faktach niespecjalnie wygodnych, mówić wprost. Tak właśnie jest chociażby przedstawiony okres panowania Z S R R, czy bycia kolejną republiką radziecką. Wprost mówi się tam o kolaboracji, mówi się o tym, że ludzie odpuścili pewne dążenia, że po prostu zajęli się swoim życiem, że nie myśleli o pewnych historiach. Takich momentów, w których Tomas Venclova jest w stosunku do swojej ojczyzny w jakimś stopniu krytyczny, jest więcej. I to moim zdaniem nie, nawet nie tyle, że podnosi wiarygodność tej książki, ale sprawia, że to nie jest jakaś forma nacjonalistycznego bełkotu. To jest opowieść o wzlotach i upadkach kraju, o nadziejach, o nadziejach straconych. To trochę jak kiedyś Jacek Kaczmarski śpiewał fikcyjne pakty i sojusze, zmarnotrawione sny koronne. To jest ta historia, tylko trochę bardziej na wschód. Tylko z trochę innego punktu widzenia. Fascynująca jest historia Wilna, tego co działo się wokół Wilna po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, po odzyskaniu niepodległości przez Polskę, także przy pojawieniu się Litwy na mapie. Bunt Żelichowskiego. Ta historia też jest pokazana, mam wrażenie, z dużym wyczuciem. Sporo miejsca w książce Tomasa Venclovy zajmuje kultura i jeżeli interesują Państwa tematy kulturowe, literackie, to stąd naprawdę można czerpać inspirację do dalszych poszukiwań. Mam wrażenie, że wiele rzeczy z tych, które tutaj są pokazywane czy wspominane, nie mają polskich przekładów. I w ogóle tak uświadomiłem sobie, że poza chyba Grigorijem Kanowiczem, no poza Tomasem Venclovą w sposób oczywisty i poza taką chyba trylogią czy tetralogią coś tam Rerum, coś tam, to właściwie rzeczy litewskich nie znam i niewykluczone, że będę się gdzieś starał to nadrobić.
No a będę się starał to nadrobić między innymi dzięki tej książce, która no, pewne rzeczy mi uświadomiła. I to jest chyba najciekawsze dla mnie, że ta książka uświadomiła mi taki no jednak głęboki polonocentryzm i to, że na tę historię można patrzeć inaczej. I nie mówię, kto ma rację. Bardziej chodzi mi o to, że można na nią spojrzeć inaczej, no i warto. Książka kończy się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Ona się kończy właściwie w momencie odzyskania niepodległości przez Litwę, wyjścia z Z S R R. Nie ma dalej historii tej. Ta historia dalej to już nie jest pisana przez Tomasa Venclovę, więc też ta książka no, unika wchodzenia w tematy czysto polityczne ostatnich trzydziestu kilku lat. Ona się kończy wtedy, kiedy Litwa pojawia się ponownie, jest wolnym krajem, no na tyle wolnym, że można tego typu książkę wydać. A jeżeli mówimy o książkach, to nie wiem, czy wiedzą Państwo, ja o tym nie wiedziałem, że po powstaniu styczniowym, to był chyba gubernator tego kraju, on się chyba nazywał Kraj Północno-Zachodni, obejmujący tereny Litwy, wydał zakaz drukowania książek w alfabecie łacińskim. Zakazane było nawet posiadanie czcionek. No, ciekawą historią w ogóle jest tutaj relacja litewsko-rosyjska i rosyjsko-polska oraz bardzo skutecznie prowadzona przez długie lata przez Rosję polityka skłócania Polaków i Litwinów. To widać tu wyraźnie. Natomiast widać też wyraźnie, że o ile w stosunku do Polski Rosja zawsze postrzegała ten kraj jako kraj obcy, który należy zrusyfikować, ale ten kraj no, nie jest z tej ichniej cywilizacji, więc może się posługiwać chociażby łacińskimi literami, łacińskim alfabetem. O tyle w przypadku Litwy, no, to są prawdziwi Słowianie, którzy zostali tylko przez Polaków jakoś wciągnięci w ten wpływ zachodnioeuropejski. To też błyskotliwi władcy Rosji doszli do wniosku, czy tam gubernatorzy doszli do wniosku, że no, jeżeli się im zabroni korzystać z, chociażby z czcionek łacińskich, z alfabetu łacińskiego, no to będą sobie język litewski wydawać cyrylicą. No, to była śmiała hipoteza, no na szczęście fałszywa nieco. Natomiast muszę przyznać, że nie wiedziałem o tym, że bezpośrednio po wprowadzeniu tego zakazu powstało zjawisko, powstała grupa właściwie zawodowa, tak zwanych książkonoszy. Dlatego, że część książek, która nie mogła być drukowana na Litwie, była drukowana w tak zwanej Małej Litwie, czyli części Litwy, która była częścią zaboru pruskiego.
No i ci książkonosze literalnie zajmowali się transportowaniem, noszeniem zakazanych książek, przenoszeniem ich przez granicę i dystrybucją ich po Litwie. Jak pisze Tomas Venclova, w czasie zakazu druku, który trwał czterdzieści lat chyba, wydrukowano tysiąc osiemset trzydzieści litewskich tytułów w nakładzie sześciu milionów egzemplarzy poza granicami Litwy. No, nie licząc tego, co było drukowane w Ameryce. Te książki zostały do Litwy przeszmuglowane, literalnie przeszmuglowane na plecach jakiejś grupy ludzi, która te książki wnosiła. I pisze Tomas Venclova tak. Praca książkonoszy wymagała dużej siły fizycznej. Bagaż ważył zwykle dwa pudy, czyli trzydzieści dwa kilogramy. Szmuglerzy przekraczali granicę niemiecko-rosyjską ukryci w sianie, między belami drewna, a nawet w trumnach. W podróży trzeba było zmieniać wozy i konie w zależności od wybranego miejsca docelowego. Woluminy transportowano także w workach zarzuconych na plecy. Kolportażem druków często zajmowali się zakrystianie i przykościelni sprzedawcy dewocjonaliów. Zakupione litewskie publikacje na wszelki wypadek trafiały do szuflad z podwójnym dnem i w inne podobne miejsca. Żandarmi mogli odbierać modlitewniki nawet ludziom idącym do kościoła. Z czasem działalność książkonoszy uległa niemal mityzacji i znalazła szerokie odbicie w literaturze. Trzeba powiedzieć, że kontrabanda druków była dochodowym zajęciem. Jeśli w Małej Litwie za dany egzemplarz płaciło się powiedzmy dwadzieścia rosyjskich kopiejek, to w Wielkiej Litwie można było dostać za niego już jednego rubla. Wzbogacili się więc zwłaszcza drukarze z Tylży. Najznaczniejszy z nich, Otto von Mauderode, na wydawaniu litewskich tytułów zarabiał osiemdziesiąt tysięcy rubli rocznie. Warto wspomnieć, że założona przez niego oficyna istniała do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a więc niemal do zajęcia Tylży przez Armię Czerwoną. Zwyczajni książkonosze bardzo ryzykowali. Czyhali na nich zarówno niemieccy, jak i rosyjscy pogranicznicy. Żandarmi rosyjscy, którzy, jak pisał Vincas Kudirka, mieli łowić bumagu, bywali szczególnie wściekli, bo za przechwycone książki nie otrzymywali wynagrodzenia, chociaż przysługiwało ono za inną kontrabandę. Przekraczający nielegalnie granice mogli zostać zabici, ciężko ranni lub ukarani, w tym więzieniem. Zasądzano od roku do pięciu lat i zsyłką. Skazańców wywożono na Sybir albo do guberni smoleńskiej lub mohylewskiej.
Wpadło może trzy tysiące książkonoszy, część z nich kilkukrotnie. Cierpieli także kupujący nielegalne druki, ale ogólnie władze przechwyciły tylko około dziesięć procent kontrabandy. Był to ryzykowny ruch oporu. Nieomal niewielka wojna partyzancka z tą różnicą, że zazwyczaj bez rozlewu krwi. No, fascynująca dla mnie historia książek. Fascynująca także historia Litwy, kraju, który moim zdaniem znamy bardzo mało. Historię znamy w wersji całkowicie spolonizowanej i wydaje mi się, że dobrze, że się ta książka ukazała. Nie mam złudzeń, że ona trafi pod strzechy. No niestety Polacy nie są gotowi, by posłużyć się ulubionym zwrotem szefredaktorów wydawnictwa ArtRage. Polacy nie są gotowi, może część będzie. Ja cieszę się bardzo, że przeczytałem Tomasa Venclovę. Bardzo mi ta książka rozjaśniła, bardzo mi ta książka wiele rzeczy pokazała, uzmysłowiła. Więc ja cieszę się, że tę książkę przeczytałem. Śmiało Państwu ją polecam, no bo wydaje mi się, że warto. Wydaje mi się, że warto poznawać, nie wiem czy prawdziwą historię, no bo zawsze można powiedzieć, że ta przedstawiona przez Tomasa Venclovę też jest nieprawdziwa, bo my mamy swoją własną. Ale warto, moim zdaniem, łapać inny kontekst. Warto starać się zrozumieć drugą stronę. W końcu przez długie lata, no, współobywateli polskich, współobywateli Rzeczpospolitej Obojga Narodów. No i cóż, cieszyć się tylko, że tego typu rzeczy się ukazują. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam do słuchania innych odcinków podcastu, w szczególności odcinków o książkach z serii Biblioteka Europy Środka, czyli z serii wydawanej przez M C K. Listę tych książek, które się pojawiały u mnie, załączę Państwu w opisie odcinka. Dzisiaj żegnam się z Państwem. Do usłyszenia.